Dzień dobry, witam Państwa, mecenas Dobra Porada, czyli Michał Kralewski, radca prawny. Dzisiaj odpowiem na kolejne pytanie naszego klienta, oto jego treść. Zatrudniłem ekipę budowlaną do wykonania kilku drobnych robót w mieszkaniu. Wykonawca nie rozpoczął robót w terminie, a kontakt z nim jest utrudniony. Co mogę zrobić w takiej sytuacji? Niestety dość często zdarzają się tego typu przypadki, stąd też warto wiedzieć, jak w takiej sytuacji się możemy zachować. Tych możliwości jest kilka. No dużo, duże znaczenie ma to, co zapisaliśmy w treści umowy z wykonawcą, ale omówmy je po kolei. Przede wszystkim, jeżeli w umowie z wykonawcą nie zawarliśmy jakichś szczególnych przypadków dających nam prawo do odstąpienia, jak na przykład umowna klauzula odstąpienia, bądź też odstępne, musimy zwrócić się w stronę kodeksu cywilnego. Tam znajdziemy artykuł sześćset trzydzieści pięć, który możemy tutaj ewentualnie zastosować. Zgodnie z tym, te, tym przepisem, jeżeli wykonawca opóźnia się, się tak dalece z wykonaniem umowy, że oczywistym jest, iż nie skończy jej wykonywać, nie skończy zamówionej dzieła czy też usługi w terminie, no w takim przypadku e, oczywiście mamy prawo odstąpić od umowy bez konieczności wyznaczenia mu terminu dodatkowego. Podstawą jest oczywiście stwierdzenie, że no to opóźnienie jest e, tak duże, że wykonawca w zwykłym toku czynności nie jest w stanie umowy dokończyć w umówionym terminie. To jest jakby pierwsza z możliwości. Druga z, mo z możliwości również na gruncie kodeksu cywilnego możemy mianowicie wezwać wykonawcę do rozpoczęcia czy kontynuowania wykonywania umowy, zastrzec termin, w którym powinien podjąć dalsze działania, powinien przystąpić do realizacji umowy i zastrzec tutaj w, tej, w tym pisemku czy w tym wezwaniu, że jeżeli to, to wezwanie nie zostanie spełnione, czyli wykonawca nie przystąpi do realizacji umowy, będą Państwo uprawnieni do odstąpienia od niej. Oczywiście ten sposób stosujemy wtedy, kiedy nie możemy zastosować sposobu pierwszego, czyli kiedy no, nie jesteśmy pewni, tak, czy wykonawca, który powziął pracę, to czy zdążyłby z ich zakończeniem w terminie zakreślonym w umowie. Jeżeli natomiast, jak już mówiłem, wiemy, że no to, to niestety się nie uda, to możemy skorzystać z tego artykułu sześćset trzydzieści pięć K C, czyli odstąpić już bez wyznaczenia terminu dodatkowego. Jak już powiem, jeżeli są wątpliwości, bezpiecznie jest wezwać wykonawcę do realizacji umowy, zakreślić termin, w którym powinien podjąć tę pracę, z zastrzeżeniem, że jeżeli tego nie uczyni, no to oczywiście będą Państwo uprawnieni do odstąpienia od umowy. W takim przypadku po bezskutecznym upływie terminu mogą Państwo od owej umowy już odstąpić, wysyłając oświadczenie o odstąpieniu do wykonawcy. Innym sposobem jest oczywiście ten uzależniony od samej treści umowy, czyli skorzystanie z umownego prawa odstąpienia bądź też odstępnego. Tę instytucję omawiamy w innym filmie, do którego link znajdą Państwo na końcu dzisiejszego webinaru. Cóż jeszcze? Warto oczywiście sprawdzić, czy w umowie nie zastrzeżono kar umownych. One również mogą zmotywować wykonawcę jednak do realizacji umowy. Możemy wtedy wskazać w piśmie, że mamy zastrzeżoną karę umowną, na przykład za opóźnienie w wykonaniu zamówienia, czy też za opóźnienie w realizacji jakichś poszczególnych jego etapów, albo też na przykład jest kara umowna za odstąpienie od umowy z winy wykonawcy. Jeżeli takie kary umowne są zastrzeżone, to oczywiście mogą one działać motywująco na wykonawcę, który będzie obawiał się, że te kary zostaną naliczone. Jeżeli mimo to no, do realizacji umowy nie dojdzie, no, będą mieli Państwo możliwość skorzystania z tych kar umownych w ramach zryczałtowanego odszkodowania. To i niestety często się zdarza, że te kary umowne nie są zbyt wysokie i mogą nie pokrywać no, całości wynagrodzenia, czyli czy całości szkody, jaką Państwo ponieśli. Zwrócę uwagę jakby co do konstrukcji klauzuli kary umownej, że co do zasady przyjmujemy, że kara umowna jest tym zryczałtowanym odszkodowaniem, którego możemy żądać. Stąd też, jeżeli chcemy domagać się odszkodowania przewyższającego wysokość kary umownej, musimy wpisać to wprost do treści umowy. Jeżeli w treści umowy takiego zapisu nie będzie, to niestety nasze roszczenie ograniczy się do wysokości kary umownej. Czyli warto dopisać zdanie, że strona uprawniona do żądania kary umownej może również żądać odszkodowania przewyższającego wysokość tejże kary na zasadach ogólnych. Zasady ogólne, czy oczywiście zasady ogólne prawa cywilnego uregulowane w kodeksie cywilnym, to już musimy wykazać faktyczną wysokość szkody, także fakt, że ona wynika z działania bądź zaniechania wykonawcy oraz no, związek, adekwatny związek przyczynowy pomiędzy działaniem czy też zaniechaniem wykonawcy, a powstaniem tejże państwa szkody. Tego typu szkoda oczywiście obejmuje zarówno straty, które ewentualnie państwo ponieśli, jak i tak zwane utracone korzyści, czyli te zyski, które państwo nie osiągnęli z uwagi na opóźnienie czy też niewykonanie umowy zawartej z wykonawcą. Podsumowując, jeżeli mamy problem opisany w pytaniu, powinniśmy po pierwsze zweryfikować, czy umowa daje nam możliwość odstąpienia od, od niej w tego typu przypadkach. Na przykład mamy umowne prawo odstąpienia, które pozwala nam zrezygnować z wykonawcy, jeżeli ten nie podejmuje pracy w określonym terminie, no czy też odstępne, czyli za określoną kwotę możemy zrezygnować z umowy w każdym czasie. Jeżeli takich opcji w umowie nie przewidzieliśmy, to zastanówmy się, czy wykonawca jest jeszcze w stanie umowę wykonać w terminie. Jeżeli nie, to mamy możliwość odstąpienia na tą pierwszą przesłankę, którą Państwo widzą na slajdzie, czyli artykuł sześćset trzydzieści pięć Kodeksu Cywilnego. Innym sposobem zerwania umowy, kiedy no nie jesteśmy pewni, tak, czy wykonawca zdążyłby, czy też nie, jest wezwanie go pod rygorem odstąpienia, wskazanie mu terminu, w którym oczekujemy powzięcia dalszych prac. Jeżeli ten termin minie bezskutecznie, też Państwo mogą od umowy odstąpić i jakby żądać kary umownej, jeżeli ona została zastrzeżona, a jeżeli nie, to odszkodowania na zasadach ogólnych. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do obejrzenia innych filmów dotyczących tej tematyki omówionej dzisiaj, a także oczywiście zapraszam na naszą stronę internetową, czy też do bezpośredniego kontaktu ze mną. Tak jak już mówiłem, staramy się rozwijać blog Mecenas Dobra Porada, także warto go zasubskrybować, żeby mieć dostęp do świeżych, nowych porad prawnych. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.